Witam Was z tej strony Matkox Official, a w tym odcinku przedstawię Wam najbardziej motywujące cytaty, które możecie sobie wyobrazić, ale najpierw chcę Was oczywiście przeprosić, że nie było odcinka chyba 2 tygodnie, czy nawet 3 tygodnie, ale to z tego względu, że popsuł mi się monitor. Ja czekałem na nowy monitor, a ja na starym monitorze nie za bardzo mogłem jak montować filmy, bo się tam ciągle zawieszał, coś takiego i tak dalej, i tak dalej. Mam już nowy monitor, więc mogę już przechodzić do nagrywania odcinków znów regularnie i to po pierwsza rzecz. Oraz druga rzecz to jest taka, że po prostu także dziękuję wszystkim wspierającym za wspieranie mojego kanału. Jeżeli chcecie nadal mnie wesprzeć, to proszę bardzo, możecie to zrobić. Link do wspierania macie w opisie, albo przycisk YouTube wesprzyj. No i co, my będziemy chyba przechodzić do odcinka i tyle. Zapraszam Was na najciekawsze, motywujące cytaty. No to co, przechodzimy już do cytatów. Miłego oglądania. Najdalej zajdzie człowiek, który wie, dokąd idzie. Musisz odnaleźć to, co kochasz. Dotyczy to zarówno pracy, jak i kochanków. Zawsze wydaje się coś niemożliwe, dopóki tego nie dokonasz. Cienie to znak, że niedaleko znajduje się słońce. Nie szczędź sobie czasu, aby być szczęśliwym. Życie nie liczy się ilością oddechów, a ilością chwil. Czyn to tylko to, co podpowiada ci serce. Jeśli potrafisz o czymś marzyć, to potrafisz także tego dokonać. Móc tego nie chcieć, to już jest szczęście. Nie obawiaj się porażki, to nie porażka, a mało ambitny cel. Mądry człowiek nie opłakuje porażki, a szuka sposobów, by wyleczyć odniesione rany. Twój czas jest ograniczony, więc nie marnuj go na bycie kimś, kim nie jesteś. Aby zerwać z nawykiem, wyrób sobie inny, który go wymaże. Pudujesz 100% strzałów, których w ogóle ich nie wykonujesz. Człowiek, który goni dwa zające, nie znajdzie ani jednego. Miłość nie polega na patrzeniu na siebie nawzajem, ale na patrzeniu w tym samym kierunku. Pamiętaj, że tylko w ciemności możesz zobaczyć gwiazdy. Kochać to znaczy zaryzykować swoje życie dla kogoś innego.
Miłość to tajemnica między duszami, której nie zna żadna inna dusza. Ludzie zapomną, co mówiłeś, ludzie zapomną, co zrobiłeś, ale ludzie nigdy nie zapomną, jak się przy tobie czuli. Jeśli osądzasz ludzi, nie masz czasu ich w ogóle kochać. Miej ty odwagę żyć, każdy potrafi umrzeć. Wierzę w szczęście i odkryłem, że im ciężej pracuję, tym więcej go mam. Przyjaciel to ktoś, kto wie o tobie wszystko, ale wciąż cię kocha. Jeśli nie potrafisz wyjaśnić prosto, nie zrozumiesz tego wystarczająco dobrze. Odnaleźć radość w swojej pracy to odkryć fontannę młodości. Niezwykłe rzeczy dzieją się tym, którzy potrafią przekraczać granice i myśleć poza schematami. Nigdy nie rezygnuj z marzenia tylko dlatego, że zrealizowanie go wymaga czasu. Czas i tak upłynie. Życie jest krótkie i nie marnuj go na rzeczy, które nie są ważne. Skup się na tym, co ma dla ciebie sens i daj z siebie wszystko. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. To były 30 najbardziej motywujących tekstów od różnych osób. I prawdziwych, i fikcyjnych, i no i co? Które subskrypcje oraz możecie także wesprzeć kanał, a macie różne ciekawe bonusy. No i co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!